Zdanie oznajmujące tworzymy, stawiając odpowiednią formę czasownika be, am, is lub are po podmiocie zdania. I am, ja jestem. W skrócie I'm. He is, on jest. She is, ona jest. It is, ono jest. W skrócie na przykład he's. We are, my jesteśmy. You are, ty jesteś. Wy jesteście. They are, oni są. W skrócie na przykład we're. Zdanie przeczące rozpoczynamy od podmiotu zdania, po którym stawiamy odpowiednią formę czasownika be, am, is lub are, a następnie słowo not. I am not, nie jestem. W skrócie I'm not. He is not, on nie jest. W skrócie he's not lub he isn't. We are not, nie jesteśmy. W skrócie we're not lub we aren't. Zdanie pytające tworzymy, stawiając odpowiednią formę czasownika be, am, is lub are przed podmiotem zdania. Is he? Czy on jest? Tak zbudowane pytanie to pytanie o rozstrzygnięcie, tłumaczone na język polski od słowa czy. Ale istnieje szansa, że będziemy chcieli zadać pytanie rozpoczynające się od zaimka pytającego. W takiej sytuacji na początku pytania stawiamy zaimek pytający, na przykład where, gdzie, a po nim odpowiednią formę czasownika be, am, is lub are, a następnie podmiot zdania. Where are we? Gdzie my jesteśmy? Tak zbudowane pytanie to pytanie szczegółowe.
Zapraszam do sprawdzenia swojej wiedzy. Można zatrzymać prezentację, zanim pojawi się poprawna odpowiedź. Można także przygotować sobie coś do pisania i kartkę. Uzupełnij zdania, wstawiając odpowiednią formę czasownika be. Użyj wyrazów z nawiasów, gdzie są podane. What is your name? What's your name? Jak masz na imię? My ball is not green. My ball isn't green. Moja piłka nie jest zielona. It is red. It's red. Ona jest czerwona. I am not English. I'm not English. Nie jestem Anglikiem. I am Polish. I'm Polish. Jestem Polakiem. Where are your parents now? Gdzie są teraz twoi rodzice? My room is not big. My room isn't big. Mój pokój nie jest duży. It is small. It's small. Jest mały. Are you married? Czy jesteś zamężna? Lub czy jesteś żonaty? Tom and I are not hungry. Tomek i ja nie jesteśmy głodni. Tom and I aren't hungry. We are thirsty. We're thirsty. Jesteśmy spragnieni.
Is your sister at home? Czy twoja siostra jest w domu? Where are he and his brother from? Skąd pochodzą on i jego brat? Zapraszam do obejrzenia kolejnej prezentacji.